Witam Państwa bardzo serdecznie, Łukasz Czunkiewicz. To jest Infoportal, miejsce, w którym telewizja spotyka się z internetem. Od poniedziałku do piątku o godzinie 15:45 będziemy dla Państwa zaglądać na nasz portal i omawiać najważniejsze artykuły oraz tematy z naszej strony. Porozmawiamy z autorami tekstów, zaprosimy ekspertów i tych, o których piszemy, żeby dopowiedzieć to, czego często nie widać w nagłówkach. Zanim o tym, co dziś najważniejsze, szybkie spojrzenie na kartkę z kalendarza. Swoje święto obchodzą dziś Emiliana, Szymon, Amelia, Edward, Jan Nepomucen, Marcelina oraz Piotr. Solenizantom oczywiście składamy najserdeczniejsze życzenia. A jeśli spojrzymy w kalendarz historyczny, 5 stycznia 1580 roku król Stefan Batory wprowadził wspólny system monetarny dla korony i Wielkiego Księstwa Litewskiego. Dzięki temu handel wewnątrz Rzeczypospolitej stał się prostszy i bardziej uporządkowany. Nie brakuje dziś także świąt nietypowych. 5 stycznia obchodzimy Dzień Bitej Śmietany, czyli święto wszystkich łasuchów i miłośników słodkich deserów. Dzisiaj obchodzimy także Dzień Hipnotyzmu, święto, które przypomina, że hipnoza to nie tylko sceniczne widowisko, ale także narzędzie wykorzystywane w terapii i medycynie. Czas przejść od kalendarza do aktualności. Zobaczmy teraz, jakie tematy przygotowali dla Państwa dziennikarze portalu TVP Wilno. A zaczynamy od wypowiedzi Donalda Trumpa. Takie małe przypomnienie, w nocy z piątku na sobotę został schwytany, aresztowany prezydent Wenezueli Nicolas Maduro. Dzisiaj właśnie ma odbyć się proces sądowy. Donald Trump oskarża głowę państwa Wenezueli właśnie o to, że umożliwiał handel i przepływ narkotyków na terytorium Stanów Zjednoczonych. Również tutaj się wspomina o połączeniach Maduro z grupami przestępczymi. Teraz mówi już o innych krajach. W dosyć obszernym tutaj artykule mogą Państwo przeczytać, jak się wypowiada na temat na przykład Kolumbii czy na temat Meksyku, gdzie również istnieje problem z narkotykami, albo jak sam Donald Trump używa tutaj dosyć często tego sformułowania narkoterroryzm. Też możemy przeczytać o sytuacji na Kubie, która jest dosyć mocno gospodarczo Uzależniona od Wenezueli. Tutaj wspomina, że Kuba dosłownie jest gotowa do upadku. Też wspomniał o Grenlandii. O Grenlandii wspominał już wcześniej prezydent Donald Trump. Tym razem może nie wypowiadał się aż tak ostro, ale dał jasno do zrozumienia, że ten teren nadal leży w kręgu zainteresowania Stanów Zjednoczonych i że nadal jest Ameryce potrzebny do zapewnienia własnego bezpieczeństwa, jak mówi prezydent Trump. Ciąża to nie jest test na perfekcję, lecz proces głębokiej zmiany. Czytamy w kolejnym artykule, który opublikowała nasza redakcyjna koleżanka Dorota Paluch, również między innymi przyszła mama, która porozmawiała z psycholożką na temat właśnie tego wyjątkowego okresu. No i właśnie porozmawiała na temat emocji, dlaczego te emocje w tym czasie aż tak są zmienne, z czego to wynika. Też dosyć tutaj ciekawy wątek o więzi z dzieckiem jeszcze w czasie w ciąży, czyli o tej więzi z dzieckiem, które jeszcze nie jest narodzone. I tutaj piszę właśnie o tym, że ta więź jest bardzo ważna, bardzo ważna, żeby ta ciąża przeszła spokojnie, ale też zmniejsza to ryzyko depresji poporodowej. Temat naprawdę bardzo ciekawy, zarówno dla kobiet, ale też dla panów, tak mi się przynajmniej wydaje, więc jak najbardziej tutaj Państwa zachęcam do przeczytania całości na portalu wilno.tvp.pl. Pora na kulturę, też jeden z naszych takich cykli miesięcznych, comiesięcznych. Tym razem piszemy o wydarzeniach, które odbędą się w styczniu. No i cóż, święta minęły, ale kolędowanie jeszcze trwa. Między innymi w Sużanach wystąpią Kapela Świętojańska oraz zespół Randeo Anima o godzinie 13, 11 stycznia będzie można przyjść posłuchać kolęd, ale kolędy zabrzmią też w rejonie Trockim. Trocki Oddział Rejonowy Związku Polaków na Litwie zaprasza na koncert do Betlejem. Wystąpią m.in. Ewelina Saszenko, Elizabeth Olszej, chór łączony rejonu trockiego, a także Kameralna Orkiestra Wileńska. Zebrane środki podczas tego wydarzenia zostaną przekazane hospicjum błogosławionego księdza Michała Sopoćki w Wilnie. No i też wydarzenie bardzo aktualne, szczególnie teraz zimą. Pewnie teraz mamy dosyć dużo śniegu, ale i tak te wieczory przychodzą dosyć wcześnie, jest dosyć ciemno, więc od 23 do 25 Stycznia będzie się odbywał Festiwal Światła w Wilnie, czyli na ulicach stolicy zobaczymy jakieś instalacje artystyczne, instalacje świetlne. Więcej informacji o tym festiwalu oczywiście na naszym portalu, ale też na lightfestival.lt. No i nie sposób nie wspomnieć o castingu na człowieka, spektakl Akademii Teatralnej Sol Oriens, więc zobaczymy tutaj młodych aktorów. Jest to spektakl o człowieczeństwie, o moralności i oczywiście też bardzo zachęcamy przyjść 25 stycznia o godzinie 16 w Domu Kultury Polskiej w Wilnie. To nie jedyne oczywiście wydarzenie kulturalne, jest ich dosyć sporo teraz się odbywa. Tutaj na Wileńszczyźnie wczoraj się odbył koncert w kościele pod wezwaniem Świętej Teresy, koncert, który zorganizował zespół Wilenka. Mogą Państwo na naszym Facebooku zobaczyć fotorelacje, naprawdę bardzo barwne zdjęcia, pełne emocji, zdjęcia wykonane przez naszą fotoreporterkę Karinę Mieczkowską. No i też tutaj warto przypomnieć, że wszystkie środki z tego koncertu zostały zebrane i przekazane hospicjum. No i tak, na tym kończymy nasz przegląd i za chwilę rozmowa. A więc najważniejsze informacje podsumowane. Teraz zapraszam na rozmowę z redaktorką naszego portalu Natalią Urbanowicz, która przygotowała artykuł o grypie. Opowie nam, na co zwracać właśnie uwagę, jak się chronić, jak odróżnić grypę od zwykłego przeziębienia. Natalio, witaj.
Dzień dobry.
No właśnie, grypa co roku wraca, ale w tym takim zimowym sezonie szczególnie dużo się o tym mówi, co sprawia, że właśnie to jest ten taki okres największego ryzyka.
Wspomagając się oczywiście opinią ekspertów, mogę powiedzieć, że ten sezon jest właśnie trudny z kilku powodów. Przede wszystkim jesienią i zimą naturalnie spada nasza odporność przez to, że jest mniej słońca, mamy mniej ruchu, częściej przebywamy w zamkniętych pomieszczeniach, a jak już jesteśmy na zewnątrz, to czym szybciej próbujemy wrócić do tego ciepła domowego. Oczywiście też wpływa na to osłabienie organizmu, zmęczenie, niedobór snu, stres wywołany codziennością naszą. No i to przede wszystkim osłabia organizm i prowadzi do przeziębienia, a czasem grypy.
Ten okres przedświąteczny też, prawda, jest bardzo intensywny, dużo mamy na głowie, więc to też pewnie jakoś tam wpływa. Dlaczego grypy nie powinno się bagatelizować? Dlaczego nie powinno przechodzić grypy właśnie na nogach?
Grypa to nie jest lekka infekcja i takie tak zwane przechodzenie jej na nogach może nieść później wiele komplikacji i konsekwencji. No bo organizm jednak potrzebuje przede wszystkim energii do walki z wirusem, a kiedy jej nie dostaje, no to to ryzyko powikłań rośnie. Przede wszystkim trzeba sobie uświadomić, że odpoczynek to nie jest w tym wypadku przywilej, a po prostu element leczenia, tak samo ważny jak przyjmowanie leków i innych rzeczy.
Jak właśnie nabyć tą odporność? Czy to jest taki długotrwały proces, czy da się tą odporność jakoś szybko, szybko zdobyć?
Nabywanie odporności to oczywiście jest długotrwały proces. W momencie, kiedy ta choroba już łapie nas przeziębienie, choroba, jest już za późno na budowanie odporności, wtedy już trzeba przejść do leczenia. Jeśli chodzi o profilaktykę, no to właśnie przede wszystkim regularny sen, zbilansowana dieta, nawodnienie przede wszystkim, no i nawet ten umiarkowany ruch, dbanie o ten codzienny ruch, to są te najważniejsze rzeczy. Tak, nawilżanie też powietrza, które w zimowym sezonie od tych grzejników jest bardzo suche. Przesusza nasze śluzówki, które są po prostu podatne bardziej na wirusy i bakterie. Oczywiście też suplementy mogą być wsparciem, ale no nie zastąpią tych takich zdrowych nawyków, które po prostu trzeba sobie wyrobić, żeby nabyć odporność na ten szczytowy sezon.
Natalia, tak bardzo krótko, tak podsumowując, bo wokół grypy i infekcji krąży wiele mitów, wiele takich internetowych porad, na co tutaj warto zwracać uwagę?
Przede wszystkim trzeba pamiętać, że w internecie porady te są bardzo ogólne, a przeziębienie wymaga jednak indywidualnego podejścia, więc nie wszystko, o czym przeczytamy w internecie, może być de facto odpowiednie dla nas. Więc te internetowe porady często pomijają ten kontekst zdrowotny konkretnej osoby. Więc najbezpieczniej opierać się na sprawdzonych źródłach, a w razie wątpliwości to też oczywiście zapytać lekarza albo farmaceutę.
Warto na pewno być czujnym. Natalio, bardzo Ci dziękujemy za rozmowę.
Również dziękuję.
To wszystko w dzisiejszym wydaniu Infoportalu. Dziękuję za wspólnie spędzone popołudnie. Po więcej informacji, analiz i aktualnych tematów zapraszam na wilno.tvp.pl. Zostańcie Państwo z TVP Wilno.